szesnastego maja, szesnasta prawie. Jedziemy, pakujemy się. <laughs> Muszę coś pokazać wszystkim. Eee, jedziemy na dwa dni. <laughs> We dwóch. Będziemy się zaraz pakować. No to mamy siedemnastego maja. Trutnov Trails Parking Czechy. Wypakowujemy się. Zaraz nas czeka pierwsze, pierwszy podjazd. Rozpoczyna się tam kawałek dalej. Jest już strzałka. Nie pada. Nie ma tragedii, jeżeli chodzi o temperaturę. Trochę wieje, ale w lesie, w dupie. Damy radę. Optymizm? Tak wygląda optymizm. <laughs>
Te, te piwko i ten i rozjazdy na wszystkie te trasy.
No powiem Ci, że po tym pierwszym zjeździe już mi jest cieplutko. Uff. Nie było czasu włączyć nagrywania.
Dobrze będzie, kurwa, pamiętaj na czarny. Pamiętaj, Zawisa też był czarny.
Trasy dla dzieci. Ciekawe, jak to wygląda. No podjazdówka jest fest. A. Uh. Podjazdówka ma zjazdy. No pięknie. Nagroda.
No nie, tylko chodzi o to, że wiesz.
To było? Opa. Ho, ho, ho. No kolejka górska. <laughs> Ja pierdykam. Przejechałem. Uhu.
Fajna kolejka.
O. Uh. Ja. Uh. Uh. Uwaga! Oh.
O. Aha. To flow był tam dalej może. To co chcemy, kozi? Kozi bardziej techniczny, tak? Ale nadal niebieski. Fotel w dół. Muszę gościa gonić. Ło. Okej. Miał wolniej pojechać, żebym go nagrał. To nie. Okej. Okay. A, ba, ba, ba. Ła. Mostek, mostek, kamienie, kamienie. Ten, co hamuje, przegrywa. Opa, opa. Uhu.
Włączam, żeby pokazać, że jest tu słońce. Dzisiaj nawet. Ładne skałki.
Tam rescue point.
No, zjazdówka jakaś tutaj.
O, tu jest ten czarny, czarny trail.
Eee. Tu jest ładnie, ładnie. Zjechaliśmy raz w dół różnymi szlakami, bo można je tutaj sobie mieszać. Można skręcić sobie z jednego w drugi, z lekkiego w średni i tak dalej. No i podjeżdżamy drugi raz inną trasą. Jest chyba dłuższa, ale jest łagodny podjazd. Da się go zrobić. Patryk, który jest znacznie lepszy na zjazdach ode mnie, ciągnie mnie teraz na czerwone trasy, czyli no średnio zaawansowane. Ja nawet nie jestem lekko zaawansowany, ale pojadę na pół hamulcu. Mam nadzieję, że się nie zabiję. Czyli najpierw sekcja podjazdowa, techniczna. Jedź czarny, mówię, nie jest taki trudny. No nie jest. Tylko trzeba trafiać. O! O Jezu, jak dużo wybaczają te opony.
Nie pasuje, za nic nie było.
O. O.
E, spoko. Wodicku. No słońce, no, przebija słońce. Przed chwilą kropił deszcz. Coś cudownego. O. Huu. Leżę. E. No i znowu słońce wychodzi. W sumie pogoda bomba. Za ciepło się ubraliśmy. Rano było sześć stopni. Teraz jest, nie wiem, dwanaście. Ale oczywiście w słońcu robi się dwadzieścia. Chłodny wiatr, który tra- teraz trochę raczej pomaga. Ochładza nas. Ło! Piasek!
Opa! No i mi ucieka, no. Ma lepiej nasmarowane łożyska. Na pewno. Uhu. U, a, pa, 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 pa. Opa.
Że tu mi pokazuje, kurwa, że do góry.
Teraz podjeżdżamy. Chyba czwarty. Już pada. Wracamy do auta. Co?
Teraz chyba w lewo.
No tak.
Bo tam jest tamto, żeśmy przyszli, bo oglądaliśmy kamień.
Tak, tak. Gdzie było słońce, chmury, deszcz, wszystko było. Pod górę, z góry, po kamieniach. Były czerwone łatwe i czerwone trudne.